Hejo, hejo, tutaj Koteł i
Wilczek.
dzisiaj mm, nagrywamy odcinek o tym klubie. Tak jak wspominałyśmy w pierwszym odcinku, będzie osobny odcinek o naszym klubie. Klub nazywa się... Już tu szukam. Gdzie to było?
Jak możesz nie pamiętać nazwy swojego klubu?
Pamiętam, ale chcę pokazać tutaj. No i to się nazywa klub Diamond Foxes Club, tak samo jak y, nasz kanał. No i tutaj ym, spotkania są y, piątki na hali klubowej o dziewiętnastej, w sobotę na torze Baronowej, y, będziemy się w coś bawić o siedemnastej i w niedzielę spotkanie na hali klubowej o osiemnastej. Będziemy pewnie też ćwiczyć układ. Może go dzisiaj pokażemy tutaj jeszcze. Jeszcze nie jestem pewna. Ale klub... No tutaj jest strój. Tak wygląda strój. Czaprak to...
E, ogólnie na spotkaniu jednym e, tam wszystko pokażemy, znaczy e, jak będą już osoby w tym klubie, bo na razie jeszcze nie mamy, to pokażemy ten strój, czy dokładnie to wszystko takie samo jest.
Tak, koń to jest właśnie fryz kary. Może być z odmiankami albo i bez. To jest już obojętne, jak to woli. Ale fryz musi być, kary.
No?
Tak, no to możemy pokazać tutaj ten układ, tylko że na razie no tu nie będzie aż takich profesjonalnych rzeczy, bo no nie ma aż tak dużo osób, a jak będziemy mieć więcej osób, to na pewno będzie lepiej to wyglądać. No i Waverly będzie pełnić taką jakby funkcję moją w tym układzie, gdy ja będę nagrywać właśnie te filmy, ten film o tym klubie, jak robimy ten układ.
Tak.
No to pokażemy z Waverly teraz ten układ. Możecie się poza odcinkiem też go próbować uczyć. I piszcie nazwy w komentarzach, jak ktoś chce do klubu. Serwer to jest Thrunder River i tutaj właśnie tak na hali klubowej będziemy tylko trenować, bo tam na tej hali, hali takiej, gdzie wszyscy mogą wejść, to mogą nam ludzie przeszkadzać.
Tak.
A no nie chcemy im chyba dawać do ignorowania.
Ja tutaj się zatrzymuję, bo wjeżdżam w koteła, No i nie chcę, żeby to, no, jeżeli też robicie ten układ i jak będzie to na spotkaniu, to jeżeli widzicie, że w kogoś wjeżdżacie, to na, na chwilę się zatrzymajcie i zróbcie taką przerwę.
Tak, lepiej, żeby to wyglądało dobrze. Będziemy, będzie dużo prób tego układu, aż jak wyjdzie nam tak perfekcyjnie już, będzie wychodzić, to spróbujemy nagrać go.
Mhm. Ja tutaj się też co chwilę zatrzymuję, bo mój koń ma piętnasty poziom i no, i jest dosyć tutaj szybko idzie.
No tak. Dobra. Okej. Trochę mało tutaj będzie galopu, ale będzie dużo kłusa i stempa.
Może zdej-
I różne takie figury, wolty i tak dalej.
zdejmę tutaj podkowę, żeby on trochę wolniej jechał.
O, może tak będzie lepiej właśnie. Wilczku.
No, tak.
Czasami będziemy do siebie mówić po tych takich naszych inicjałach, a czasami będziemy mówić po prostu po nazwach S S O.
Tak. Ja też nie do końca pamiętam ten układ, więc jadę za...
Okej, i tutaj za chwilę będzie ta specjalna animacja fryza.
Mhm. Więc jak już e, Koteł mówił, że e, fryz musi być, bo to jest układ związany właśnie z fryzem.
Mm, dobra, dojeżdżamy już. I tutaj czas, żeby wszyscy dojechali. I jak już wszyscy dojadą, to tu jedziemy. Dobra. Okej. No i robimy tutaj te kółeczka. Wszyscy tak pięknie, o. I teraz ja jadę tu.
A ja jadę w lewo.
Tak. I tak co drugą osobę jedzie, na przykład ja jadę w prawo i trzecia osoba też jedzie w prawo.
Mhm.
Tak.
A druga jedzie za mną w lewo.
Tak. Tak co jedną osobę.
I tutaj e, Koteł jedzie przy ścianie, a ja trochę od ściany, bo tu będzie taka mianka.
Tak. E, grupa ze, za mną będzie jechać przy ścianie, a grupa Wilczka y, od ściany.
Mhm.
Dobra. Tutaj taki bardziej na ścianę skręt.
Też nie musicie wjeżdżać w tą ścianę, bo koń się zatrzyma i będzie no, opóźnienie.
Tak. Oj, coś mi się zacina.
Mi też było.
Dobra, i teraz tu jedziemy. Widzę, że Wilczek jest tutaj przodem, więc dogonimy go trochę.
Tak.
Idziemy sobie galopem.
Więc tutaj już zacznę robić te kółeczka.
Dobra, właściciel tutaj na środek, czyli w układzie to będzie właśnie Waverly, czyli nasz Wilczek. Tutaj na środku kółeczka robił, a wokół niego reszta osób. I takie dwa kółeczka.
I to,
I później zaczynamy jechać tędy. Idziemy sobie tu. On też nie wiem jeszcze, jak to będzie wyglądać przy większej ilości osób.
tak, musimy to jeszcze zobaczyć, jak to będzie wszystko wyglądało i najwyżej coś tam jeszcze pozmieniamy.
No, tak. Dokładnie, Wilczku. Dobra, tutaj stajemy. Trzy, dwa, jeden.
E, tutaj Koteł zrobił tą stronę,
Oj, coś... Dobra, coś w złą stronę po prostu. Kliknęła mnie tą strzałeczkę.
ale to nic, nic się nie stało.
No i tutaj jest tak jak z tym y, mijanką, że co druga osoba robi w prawo, albo co druga w lewo.
Nie, tutaj idziemy ze sobą.
No tak, ale tam to kółeczko.
A, tak, tak.
No i tutaj już ostatnia figura y, i tutaj taka wolta. I gdy już dojedzie się tutaj bliżej i tutaj wjeżdżamy na środek.
I tutaj się ustawiamy każdy obok siebie. No jak każdy dojedzie, to na końcu jest... E...
No i tutaj powiedzmy, że już każdy dojechał. I... No i ukłon. No i tak się prezentuje właśnie ten układ.
Mm, więc
I e, myślę, że o klubie to tyle. I jeszcze chciałam, e, jeszcze tutaj może nam Velma, czy tam nasz Velma, czyli nasz koteł, przeczyta nam e, zasady i opis.
dobra. Przeczytamy to, to, dobra, to tu. O klubie. Moim zastępcą jest Waverly Jewelyblanket. Strój klubowy jest pokazany na moim kanale. Nazywa się Diamond Foxes Club. No i właśnie w tym odcinku macie ten y, strój i układ i w ogóle. No i tutaj reguły. Nie przezywamy się ani nie wyzywamy. Jesteśmy kulturalni i mili. Możemy się rzecz jasna śmiać, ale nie z brzydkiego wyglądu. No i to tyle z tych informacji ważnych.
I o klubie chyba też już wszystko.
Tutaj... Tak, tutaj spotkania poniedziałki, wtorki, środy i czwartki wolne, a tam to już mówiłam. Na razie mamy tylko dwie osoby w klubie, czyli mnie i y, Waverly, która jest liderką.
E, i, I oczywiście ten klub będzie pokazywany na YouTubie.
Tak.
No i myślę, że to już wszystkie informacje o tym klubie. E, jeżeli ktoś e, nie widział tak dokładnie tego stroju, a chciałby do tego klubu, no to można napisać do nas w Star Stable w poczcie, czy tam znajomych, albo ja, no jakby
Wiecie, lepiej by będzie w poczcie, bo poczta zawsze się pojawi, a tutaj jednak nie zawsze my jesteśmy aktywne, a na poczcie zawsze możemy to odebrać.
no i wtedy ja czy tam Velma y, to z kimś tam przyjedzie i pokaże ten y, cały strój.
Tak.
No więc myślę, że możemy już kończyć, więc zachęcam do subskrypcji oraz lajkowania. Jeżeli ktoś jeszcze nie kliknął w ten szary dzwoneczek, to e, klikajcie. No i pa pa!
Do następnego. Cześć!